Sfinks. Szokujące dowody. Wasza historia to kłamstwo. To, czego się nie spodziewaliście, wielki Sfinks z Giza. Uważasz, że wiesz o nim wszystko? Że to tylko stary kamień stworzony przez jakichś faraonów? Ha! Przygotuj się na coś, co wywróci twój świat do góry nogami. Bo Sfinks nie jest tym, czym się wydaje. I to dowody są bezlitośne. Sekret, który zniszczy oficjalną naukę, zapomnij o Chefrenie. Zapomnij o starożytnych Egipcjanach. Spójrz na to. Głębokie pionowe rowy na ciele Sfinksa. To nie jest ślad piasku. To ślad tego, co spadło z nieba tysiące lat temu, gdy na ziemi panowały... No właśnie, co? Geolog Robert Schoch mówi wprost. To ślady dzikich deszczy. A ostatni raz pustynia Giza tonęła w wodzie. Dziesiątki tysięcy lat temu. Pomyśl o tym. Dziesiątki tysięcy lat przed tym, zanim jakikolwiek faraon pomarzył o piramidzie. Dzieciński błąd naukowców czy świadoma zaborza? John Anthony West, człowiek, który nie bał się nazwać rzeczy po imieniu, rzucił rękawice całemu establishmentowi. Mówił, Erosion jest wszędzie. Sfinks to nie tylko kawał kamienia, to świadectwo cywilizacji, której istnienia naukowcy nie chcą przyznać. Dlaczego? Bo burzy to ich cały misternie budowany świat. Ale kamień nie kłamie, prawda? Co jeśli powiem ci, że wszystko, w co wierzysz o Egipcie, to jest kłamstwo? Przygotuj się na jeszcze większy szok. Robert Bauval zrobił coś genialnego. Połączył Sfinksa z trzema piramidami. Ale nie tak, jak myślisz. Nie z dzisiejszym niebem. On cofnął się w czasie. Do roku 10 500 PNKE, kiedy na nocnym niebie konstelacja pasa Oriona była w idealnym ułożeniu, by odpowiadać układowi piramid. Co to znaczy? Że cała ta budowla, w tym Sfinks, była wielkim planem. Kosmicznym zegarem. Historia człowieka, który znalazł prawdę i stracił wszystko. West i Schoch zostali wyśmiani. A prawda jest tak potężna, że musi być ukrywana. Jedna rzeźba. Jeden dowód. Cała historia czerwonego kłamstwa wyszła na jaw. Sfinks patrzy. Jego kamienne oczy widziały to wszystko. Widziały wody. Widziały gwiazdy w pozycjach, o których dziś tylko marzymy. Widziały cywilizacje wstające i upadające. A my? My patrzymy na niego i wciąż wolimy wierzyć w bajki o faraonach. To nie jest film. To wezwanie do przebudzenia. Bo jeśli Sfinks jest tak stary, to kim byliśmy? Co potrafiliśmy? I co najważniejsze, jak dużo jeszcze nie wiemy?